Witajcie. <clears throat> Witajcie. Jak wam się spodoba, to dajcie łapkę w górę. Teraz przedstawiam wam ciekawostki o Herobrine. Herobrine. To przepraszam za tym. Herobrine to jest postać, która jest zawsze przez graczy spotykana. Dla niektórych to jest mit lub legenda, jak wam się zdarzyło. Ale niestety, pamiętajcie, nic w życiu nie jest złe ani dobre. W świecie w Minecrafta was na was. Na was będzie to trochę na was zakujące. Jak na mnie to, jak wy widzieliście, to też czasami będzie, jak to nazwać, czekajcie, tymczasowo będzie czasami legendą i przez graczy spotykane przez dużo graczy. Są też nagrania, ale pamiętajcie, co się znajduje. Nigdy nie wierzcie. Herobrine to mit. Sam mity. Herobrine to brat. To brat Herobrine'a. I to może was zaskoczyć. Notch. To brat Notcha. Notch. To dzięki za oglądanie. Pa, do zobaczenia, jak wam się podobało.